Cześć wszystkim! Karotina, Karotina! Chodźmy razem się spotkać z nią. Karotina, Karotina! Przyjaciele jej już tu są. Pomniś niestrudzony tropiciel. Bulciacem, kochana kucharyczka. Buzik, pogodny łakomczuch. Wanżan, długoręki artysta. Riko, niezły rozrabiaka. Karotina VIP. Karotina VIP. Karotina super VIP. Tort czekoladowy. Urządzimy dzisiaj przyjęcie. A ja upiekę tort i będzie pyszny. E? Tylko, żeby był wielki i kolorowy. Tak, ale jakie to dziś święto? Jak to? Dzisiaj są urodziny po Hej przyjaciele! Wszyscy razem do roboty! Trochę mąki jaj surowych, no i mleka ciut odprawy. Dużo cukru też potrzeba, słoneczna mnie spadnie z nieba! I kakao musi być! Będzie, Będzie tortaż to, aż chce się żyć! Mm. Hmm? My tu robimy tort, a nie jakąś tam jajecznicę. A teraz potrzebne mi kakao. Nie ma problemu. Nasz pomiś na pewno je wytropi. A, a, psik, jest kakao. Tam. Czekaj, pomogę ci. A. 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 O, psia cebulka. Ja nie chciałem, naprawdę. Trzy łyżki były mi potrzebne. I skąd ja teraz wezmę trzy łyżki kakao? Przyjaciele, a, a może wy pomożecie Bulci? Zapraszam do zabawy! Gdzie są trzy łyżki kakao, widzicie? Zobaczcie, jak myślicie. Czy to są może trzy łyżki kakao? Nie, to jest tylko jedna łyżka. A teraz, czy to są trzy łyżki kakao? Nie, to są dwie łyżki. Proszę? Znaczy, na tym obrazku są trzy łyżki kakao? Zgadza się. Brawo, moi mili. Dobrze odgadliście. A teraz, przyjaciele, wszyscy razem idziemy upiec fantastyczny tort. Zaraz wstawimy tort do piekarnika. <laughs> Jeszcze tylko trzeba to zmiksować. Nie, żon. Szypiorek! Oh. Musiu, <laughs> <Buczu>, dlaczego płaczesz? <laughs> Bo jak ja teraz <laughs> to wszystko posprzątam! Nic a nic się nie przejmuj! Zaraz się załatwi! Witamina super Deep. Karotina demon szybkości! <laughs> I zrobione! Och, psia Dzięki, Karotinko! Jesteś niesamowita! Za chwileczkę wyjmiemy tort z piecharnika. Czekajcie! Ten tort jest tak śliczny, że muszę go namalować. Brawo, Żanku! Brawo, Żanku! No i? Skończyłem. To teraz można sprawdzić, czy ten torcik tylko dobrze wygląda, czy też dobrze smakuje. Hmm. Wszystkiego, Wszystkiego najlepszego pomysłu! Dziękuję, przyjaciele. Yeah. <laughs> Hej, zatańczcie z nami! <laughs> ファインストーブヘビ